12 minut po godzinie 8 Iwona Kosior-Wielgus przed mikrofonem, a naszym dzisiejszym gościem w studiu jest Małgorzata Orzeł, dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panią redaktor i dzień dobry słuchaczom.
W Polsce w ubiegłym roku było ponad 650 tysięcy krwiodawców, to o ponad 11 tysięcy osób więcej niż rok wcześniej. Czy mieszkańcy województwa lubelskiego także coraz chętniej oddają krew?
Dokładnie tak i bardzo się z tego cieszymy i tu z tego miejsca chcę bardzo serdecznie podziękować naszym krwiodawcom. W ubiegłym roku ponad 32 tysiące osób oddało krew honorowo w naszym centrum na terenie całego województwa i mieliśmy ponad 5 tysięcy dawców pierwszorazowych, czyli ponad 5 tysięcy osób, które po raz pierwszy zgłosiły się, oddały honorowo krew i większość z tych osób zgłaszała się nie jeden, tylko więcej razy w ciągu roku. Przybywa nam tych dawców wielokrotnych i to jest bardzo dobra tendencja.
A czy są to zazwyczaj ludzie młodzi, starsi, czy da się też określić taki profil najczęstszego honorowego dawcy krwi?
Bardzo różnie to bywa. My oczywiście z największą troską tutaj zwracamy się do tych osób najmłodszych, czyli tych osiemnastolatków, którzy wchodząc w dorosłe życie chcielibyśmy, żeby zrobili ten krok, żeby przyszli do Centrum Krwiodawstwa, oddali krew, bo będą mogli oddawać ją przez wiele lat. Ale oczywiście zgłaszają się po raz pierwszy osoby w bardzo różnym wieku. Te osoby nieco starsze, zwykle w sytuacji, kiedy krew jest potrzebna komuś z rodziny, komuś z przyjaciół, to jest często taka bezpośrednia motywacja do tego, żeby zgłosić się i oddać po raz pierwszy krew. No i często ta przygoda wchodzi w krew <laughs> i zgłaszają się do nas już częściej, systematycznie, oddają krew kilka razy w roku.
Niedawno, może trochę tak przekornie przejdę teraz do kwestii nagradzania tych, którzy decydują się na donację krwi. Ale nie chcę, żeby słuchacze też zrozumieli może trochę opacznie, że zaczynamy od zachęty, ale myślę, że warto w tym miejscu jednak podkreślić to, jak ważne jest to poświęcenie leku, którego nie da się wyprodukować. Myślę, że chyba każdy słyszał to sformułowanie. Niedawno była okazja do tego, żeby uhonorować tych najwytrwalszych krwiodawców z regionu.
Tak, ponad 100 osób 14 czerwca, czyli w Światowy Dzień Krwiodawcy, otrzymało odznaczenia ministerialne. Honorowy dawca krwi zasłużony dla zdrowia narodu. Miałam przyjemność wręczać te odznaczenia i czułam się bardzo zaszczycona tym, że mogłam każdemu z tych zasłużonych krwiodawców uścisnąć dłoń, spojrzeć w oczy i powiedzieć dziękuję.
Za ten dar z siebie, bezinteresowny dar oddania ponad 20 litrów krwi. Każda z tych osób oddała ponad 20 litrów, a mieliśmy takich rekordzistów. Jeden mężczyzna, który no jakoś nigdy wcześniej nie pomyślał o tym, że warto by złożyć taki wniosek o to odznaczenie, miał na koncie ponad 87 litrów oddanej honorowo krwi.
Ile lat trzeba oddawać krew, żeby uzbierać taki wynik?
No to zależy od tego, z jaką systematycznością tą krew oddajemy, ale kilka, nawet kilkanaście lat niektórzy zbierali te donacje, ale i to też zależy od tego, czy oddajemy wyłącznie krew pełną, czy oddajemy składniki krwi, czyli osocze albo płytki. Krew pełną może oddać mężczyzna nie częściej niż 6 razy w roku, kobieta nie częściej niż 4 razy w roku. Natomiast po 450 ml, więc tu łatwo obliczyć, ile jesteśmy w stanie oddać rocznie. Natomiast osocze i płytki możemy oddawać już co 2 tygodnie. Więc na separatorze no te donacje trwają trochę dłużej, wymagają trochę więcej poświęcenia od krwiodawcy, bo oddanie płytek to jest no, ponad godzinę siedzenia przy samym separatorze samej donacji, oddanie osocza no, 30 do 40 minut. Ale te donacje można oddawać częściej, ponieważ szybciej regeneruje się organizm po oddaniu osocza albo płytek, więc w przypadku oddawania płytek to naprawdę już w ciągu kilku lat można te 20 litrów w przeliczeniu na krew pełną uzyskać i no, miałam okazję uścisnąć dłoń osobom, na które patrzyłam, że są całkiem młode, a już tak zasłużone.
Ale oczywiście rozmawiamy nie po to, żeby zachęcać słuchaczy wyłącznie do sięgnięcia po te przywileje i benefity związane z byciem zasłużonym honorowym krwiodawcą, ale przede wszystkim po to, żeby spróbować pomóc drugiemu człowiekowi, szczególnie teraz w okresie rozpoczynających się wakacji. Ten temat jest szczególnie istotny, donacji krwi. Dlaczego?
No, wakacje to jest czas, kiedy krwiodawcy też jeżdżą na urlopy, kiedy studenci w tej chwili są już w trakcie sesji, więc rzadko do nas zaglądają. Uczniowie za chwilę będą mieli wakacje i no to jest czas wyjazdów, odpoczynku, urlopów, więc tych krwiodawców zagląda do nas troszkę mniej. Natomiast pacjenci zupełnie nie robią sobie urlopów od chorowania. Zarówno pacjenci hematologiczni, którzy systematycznie często potrzebują transfuzji, jak i też no, wzrasta ilość wypadków i tych komunikacyjnych, i tych związanych z rolnictwem. No, w związku z tym to zapotrzebowanie na krew jest ciągle duże, natomiast krwiodawców mamy troszkę mniej, więc wakacje to jest taki czas, kiedy no, intensywnie apelujemy o oddawanie krwi. W tym momencie w naszej ekspedycji zapasy krwi w grupach RH dodatnich są jeszcze zupełnie wystarczające na 6-7 dni.
Natomiast już w grupach ujemnych widzimy spadek, już poniżej 2 dni zapas jest w grupie 0 minus, w grupie A minus, w grupie B minus apelowaliśmy ostatnio i dawcy nam pięknie odpowiedzieli, więc około 3 dni mamy zapas na 3 dni, biorąc pod uwagę średnie dzienne wydania z ostatniego tygodnia. Także spośród grup ujemnych to tylko w AB minusie mamy zapas na tydzień. We wszystkich pozostałych to jest na poniżej 2 albo 2-3 dni.
To warto teraz tutaj zaznaczyć, że jeśli chodzi o donację krwi, nie tylko możemy to zrobić w stacjonarnych placówkach, ale są też terenowe akcje krwi. O tym jeszcze za chwilę powiemy i także o tym, kto dokładnie może zostać, jakie są przeciwwskazania do oddawania krwi. W tym momencie chciałabym podziękować naszym radiosłuchaczom za obecność. Naszym gościem jest Małgorzata Orzeł, dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie i zapraszamy do pozostania z Radiem Lublin w naszych mediach społecznościowych i na naszej stronie internetowej, także na kanale YouTube. Tutaj już teraz dalsza część naszej rozmowy.
Gość Radia Lublin.
20 minut po godzinie 8, tu Radio Lublin. Obserwujemy przygotowania do startu misji Axiom 4 na pokładzie Polak Sławosz Uznański-Wiśniewski.
No tak, trzeba być dorosłym, zdrowym człowiekiem. Ta dolna granica to jest 18, górna to jest 65 lat. Powyżej 60 roku życia też już przyglądamy się bacznie, czy osoba, która zgłasza się do nas, może rzeczywiście zostać jeszcze honorowym krwiodawcą, czy nie ma jakichś przeciwwskazań zdrowotnych. Natomiast poza tym, no tak jak powiedziałam, trzeba wykazać się dobrym zdrowiem, co nie oznacza, że trzeba być absolutnie zdrowym pod każdym względem, bo niektóre schorzenia łagodne, nawet wymagające przyjmowania na stałe leków, nie są już trwałym przeciwwskazaniem. Tu chciałabym powiedzieć o nadciśnieniu, które jeszcze do niedawna w naszym centrum traktowane było jako trwałe przeciwwskazanie do oddawania krwi, jeżeli było leczone farmakologicznie. W tej chwili, no już ponad rok temu wyszły takie ogólnopolskie wytyczne, które uregulowały to i we wszystkich centrach jest to traktowane dokładnie tak samo, czyli jeżeli osoba chorująca na nadciśnienie przyjmuje nie więcej niż 3 leki, nie miała zmienianych tych leków przez ostatnie 2 tygodnie, ma zaświadczenie od lekarza, że nie ma przeciwwskazań do oddawania krwi i nie ma powikłań tego nadciśnienia, czyli to ciśnienie jest dobrze uregulowane lekami i jest prawidłowe w gabinecie lekarskim, to taka osoba może nadal oddawać krew. I tutaj tych wszystkich, którzy kiedyś usłyszeli, że jak masz nadciśnienie, to już na pewno nie będziesz krwiodawcą, No, chciałam zdementować <laughs> te doniesienia. W tej chwili nadciśnienie nie jest już trwałym przeciwwskazaniem do oddawania krwi, tylko musi być uregulowane i prawidłowo leczone i te leki trzeba systematycznie brać i dbać o swoje zdrowie. Są oczywiście trwałe przeciwwskazania, takie jak przebycie żółtaczki zakaźnej, czy niektóre inne choroby zakaźne, no nie wiem, wirus HIV, wirus właśnie typu B lub C zapalenia wątroby, czy jakieś poważne choroby przewlekłe, które stanowiłyby, oddanie krwi w takiej sytuacji stanowiłoby zagrożenie albo dla dawcy, albo dla biorcy. Dla nas najważniejszym zadaniem osoby kwalifikującej dawcę do oddania krwi jest zadbanie o bezpieczeństwo obu stron, czyli żeby oddanie krwi było bezpieczne dla krwiodawcy i żeby składniki krwi, które z tej pobranej krwi wyprodukujemy, były bezpieczne dla pacjenta. Jeżeli chodzi jeszcze o takie przygotowanie do oddania krwi, to trzeba być wypoczętym i wyspanym. I to jest ważne i po lekkim, niskotłuszczowym śniadaniu. Dzień wcześniej już prosimy zadbać o większą ilość płynów, o większą ilość wypitej wody, żeby być dobrze nawodnionym, żeby te żyły były dobrze wypełnione. No i w dniu oddania krwi koniecznie śniadanie do zjedzenia. To nie jest tak, że jak idziemy do laboratorium, to trzeba być na czczo i to jest prawda. Natomiast Centrum Krwiodawstwa to jest takie szczególne laboratorium i tu trzeba przyjść po śniadaniu. Czyli dawca musi mieć siłę oddać krew, żeby to oddanie krwi nie spowodowało jakiegoś gorszego samopoczucia. No i przypominam, że w tej chwili już od dłuższego czasu mamy możliwość odpoczynku nie tylko w dniu oddania krwi, ale także dzień następny jest dniem wolnym, czyli to jest naprawdę dużo czasu na to, żeby móc się zregenerować i takie zaświadczenie o oddanej krwi i o uprawnieniach do tego dnia wolnego dla pracodawcy oczywiście wystawiamy każdemu krwiodawcy albo bezpośrednio w formie papierowej, albo też można zwrócić się o takie zaświadczenie w formie elektronicznej. Wystawiamy takie zaświadczenia podpisane elektronicznie dla pracodawcy.
Pozostając jeszcze przy kwestii przeciwwskazań, jeżeli mamy wątpliwości, czy na przykład leki, które bierzemy w naszych chorobach przewlekłych, na przykład, nie wiem, no, dosyć mocno doskwierają nam coraz częściej choroby tarczycy. Jeśli zastanawiam się, czy mogę zostać krwiodawcą, lepiej przyjść, zgłosić się, przejść wywiad medyczny, niż nie podjąć tej decyzji.
Dokładnie. Zdecydowanie zachęcam do tego. Można oczywiście wykonać telefon do Centrum Krwiodawstwa, połączyć się z gabinetem lekarskim i poprosić o wyjaśnienie swoich wątpliwości. Można napisać do nas maila, czy przyjmując taki albo taki lek mogę być krwiodawcą. Ale oczywiście zachęcam Przyjścia do Centrum Krwiodawstwa. Może jeżeli ktoś ma wątpliwości, to niekoniecznie w czwartek rano, kiedy tych krwiodawców <laughs> mamy dużo, bo z uwagi na te 2 dni wolne czwartki są najbardziej obleganym terminem, kiedy krwiodawcy chętnie do nas zaglądają, mogąc sobie przy okazji tego pięknego daru z siebie oddania krwi przedłużyć nieco weekend. Więc może niekoniecznie w czwartek, ale w czwartek po południu już jest bardzo spokojnie. W czwartki i we wtorki w naszym centrum, w siedzibie naszego centrum przy Żołnierzy Niepodległej pracujemy do godziny 18, więc można przyjść sobie po południu, zarejestrować się, porozmawiać z lekarzem i uzyskać taką pełną informację, czy w mojej sytuacji konkretnej mogę oddawać krew, czy nie.
A co w przypadku tatuaży? Czy osoba z tatuażami może oddawać krew, czy nie?
Jak najbardziej. Nie jest to przeciwwskazanie, natomiast nie w ciągu 4 miesięcy od wykonania świeżego tatuażu. Także no i muszą być okolice zgięcia łokciowego, z którego pobieramy krew, muszą być wolne od tatuażu. Także tu to zgięcie łokciowe prosimy oszczędzić. <laughs> Natomiast samo wykonanie tatuażu nie jest przeciwwskazaniem na długo. 4 miesiące trzeba odczekać. Tatuaże, kolczyki, wszelkie zabiegi związane z przerwaniem ciągłości skóry, jakieś akupunktury, czy jakieś drobne zabiegi chirurgiczne, szycia chirurgiczne. To wszystko powoduje, że na 4 miesiące odraczamy od tego zdarzenia do możliwości oddania krwi.
A czy są jeszcze jakieś szkodliwe stereotypy, z którymi muszą się Państwo mierzyć, które zniechęcają ludzi do zostania honorowym dawcą krwi?
No myślę, że takim stereotypem jest powiedzenie, że jak już raz oddasz krew, to już będziesz musiał zawsze, bo jak nie, to cię będzie, nie wiem, bolała głowa na przykład, albo będziesz miał nadmiar krwi. To na pewno nie jest prawda. Mamy wielu zasłużonych krwiodawców, którzy w którymś momencie musieli zrezygnować właśnie czy z uwagi na jakieś dolegliwości, czy na jakieś problemy zdrowotne. No, bardzo mocno pamiętam rozmowę z takim zasłużonym krwiodawcą, organizatorem ekip, który miał złamanie nogi i musiał przejść operację jedną, potem drugą, jakieś śruby, potem wyjęcie ich, więc te odroczenia, trwało to ponad rok, kiedy nie mógł oddawać krwi i rozmawiałam z nim, pytałam go, no jak się pan czuje, bo spotkaliśmy się w czasie ekipy, którą organizował. Na co usłyszałam, no wie pani, no bardzo mi szkoda, bo zwykle tutaj razem z moimi kolegami oddawałem krew, natomiast żeby mi krew do głowy uderzała, to nie zauważyłem. <laughs> Więc to cytuję słowa tego kolegi. Więc to jest na pewno mit i stereotyp, że jak zaczniesz oddawać krew, to już będziesz musiał, bo inaczej twój organizm będzie je produkował w nadmiarze. Nasz organizm, nasz szpik reaguje na oddanie krwi w postaci właśnie produkcji dodatkowych krwinek, których nam ubyło. Natomiast w momencie, kiedy ten bodziec się kończy, czyli wyrównamy ten poziom krwinek czerwonych do takiego, który jest dla nas właściwy i odpowiedni, szpik przestaje mieć taki bodziec i nie produkuje już tych krwinek na zapas. Także to na pewno jest mit, który należy obalić.
A czy są na przykład jeszcze inne okoliczności, które powinny nas trochę powstrzymać od, może tak przełożyć decyzję o oddaniu krwi, na przykład w przypadku kobiet, chociażby cykl menstruacyjny?
Sama miesiączka nie jest już w tej chwili bezwzględnie przeciwwskazaniem do oddawania krwi, chociaż często jest tak, że no, czujemy się nieco słabsze w tym dniu, musimy sięgnąć po jakieś leki przeciwbólowe, więc w związku z tym myślę, że warto tutaj sobie te 2-3 dni odłożyć decyzję o oddaniu krwi akurat. No i jest to też moment naszego takiego comiesięcznego krwioupustu. Więc może nie warto się dodatkowo osłabiać. Natomiast no, na pewno przeciwwskazaniem jest ciąża do oddania krwi i to z uwagi na bezpieczeństwo rozwijającego się dziecka. Kobiety w ciąży często muszą sięgać po suplementację żelazem, żeby uzupełnić te zapasy, które rozwijający się młody organizm zużywa, wykorzystuje, więc na pewno ciąża, no i przynajmniej te pół roku po rozwiązaniu także należy odłożyć decyzję o oddawaniu krwi. No stąd kobiet w tym okresie rozrodczym takim mamy zdecydowanie mniej niż mężczyzn, natomiast wracają do nas panie, które już właśnie urodziły dzieci, odchowały je i mogą być krwiodawcami. No, w ostatnim czasie właśnie 13 czerwca, czyli na dzień przed tym Światowym Dniem Krwiodawcy, z każdego centrum po dwie osoby były zaproszone, dwoje zasłużonych krwiodawców byli zaproszeni do Warszawy z przedstawicielami dyrekcji na wręczenie właśnie odznaczeń Honorowy Dawca Krwi Zasłużony dla Zdrowia Narodu i z naszego centrum też była kobieta i mężczyzna, pani, która miała 20 chyba 4 litry krwi oddane honorowo, a pan, który miał ponad 80 litrów oddane honorowo krwi, więc no, było to bardzo piękne i też no, bardzo się cieszę, że tutaj Ministerstwo Zdrowia postanowiło uhonorować na takiej szczególnej gali właśnie tych zasłużonych honorowych krwiodawców.
Jeżeli na kimś te liczby robią wrażenie i sam chciałby spróbować sięgnąć takiego rekordu, gdzie stacjonarnie można oddać krew w naszym regionie?
No, po pierwsze nasza siedziba przy Żołnierzy Niepodległej 8. Codziennie od poniedziałku do soboty, we wtorki i czwartki także po południu do 18. No i mamy 9 oddziałów terenowych w Białej Podlaskiej, Łukowie, Kraśniku, Lubartowie, Zamościu, Chełmie, Włodawie, Tomaszowie Lubelskim i Puławach. Chyba nie pominęłam żadnego z centrum, żadnej z żadnego z naszych oddziałów terenowych. No a poza tym regularnie jeździmy albo naszym ambulansem, albo na tak zwane stacjonarne ekipy gdzieś do urzędu, szkoły, na uczelnię, czy nie wiem, do straży pożarnej. W różnych miejscach udaje nam się organizować te akcje, czyli staramy się wychodzić naprzeciwko naszym krwiodawcom i te akcje wyjazdowe to są miejsca, gdzie zyskujemy najwięcej pierwszorazowych krwiodawców, więc bardzo nam się to opłaci, jakkolwiek by to zabrzmiało, wyjechać do krwiodawców, czyli nie czekać, aż przyjdą do nas, ale pojechać tam, gdzie oni są, gdzie się uczą, gdzie pracują, gdzie mieszkają, żeby właśnie zachęcić. Jak taki ambulans kolorowy stoi, to przykuwa trochę wzrok i może jest większa szansa wtedy, że ktoś przechodząc obok pomyśli sobie, a może ja też oddałbym krew.
To ja tylko dodam, że dzisiaj na przykład jest okazja oddać krew terenowo w Łęcznej do godziny 13. Zbiórka właśnie rozpoczęła się 2 minuty temu przy Alei Jana Pawła II, parking przy centrum handlowym. Tutaj dzisiaj akcja terenowa, ale tych akcji terenowych jest naprawdę dużo. W zasadzie codziennie, patrząc na listę, która jest dostępna na Państwa stronie internetowej, czyli rckik.lublin.pl, zachęcamy do tego, żeby sprawdzić, czy w naszej okolicy w najbliższym czasie może nie odbywa się taka akcja terenowa. Ja jeszcze dopytam, ile takich krwiobusów Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w naszym regionie ma do dyspozycji?
Mamy dwa ambulanse. To jest takie mini centrum krwiodawstwa i spodziewamy się w tym roku jesienią, październik, listopad, że otrzymamy trzeci ambulans. Będziemy mieli trzy ambulanse, którymi będziemy mogli jeździć po regionie. No i tak jak mówiłam, mamy też samochody, które umożliwiają nam przewiezienie zarówno sprzętu, jak i osób, żeby móc pobierać krew stacjonarnie. I takich ekip terenowych dodam jeszcze tylko, że na lipiec zaplanowaliśmy 37, więc to więcej niż jedna dziennie. Najwięcej tych ekip organizujemy w soboty, niedzielę, bo no to jest dzień wolny dla krwiodawców, jeżeli chodzi o naukę, jeżeli chodzi o pracę i no w takim wolnym dniu najczęściej udaje nam się właśnie zachęcić osoby do oddania krwi, czy to przy okazji jakichś wydarzeń, czy to kulturalnych, czy kulinarnych, czy różnego typu właśnie w terenie. No i tutaj też wielkie podziękowanie dla organizatorów tych ekip honorowego krwiodawstwa, bo mamy sporo współpracowników, osób w terenie, które organizują takie akcje, poświęcają swój prywatny czas, robią to absolutnie honorowo i często również są krwiodawcami i oddają przy tej okazji krew. Czasami nie mogą krwi oddawać, ale pomagają nam właśnie w zorganizowaniu, nagłośnieniu poinformowaniu lokalnej społeczności, że w tym tygodniu, w tą sobotę czy w tą niedzielę będzie zbiórka krwi właśnie w ambulansie czy w jakimś miejscu stacjonarnym. I często te osoby, które po raz pierwszy zgłoszą się do oddania krwi na ekipie, potem pytają, a gdzie ja mogę oddawać krew później i właśnie zachęcamy, wtedy zapraszamy do oddziałów terenowych czy do siedziby. No i też bardzo bym chciała zachęcić do tego, żeby przy okazji oddawania krwi te osoby, które nie ukończyły jeszcze 50 roku życia, a nie zapisały się dotychczas do rejestru potencjalnych niespokrewnionych dawców szpiku, można to uczynić czy przy okazji oddawania krwi, czy można specjalnie przyjść albo właśnie na ekipę, albo do oddziału terenowego, albo do nas do siedziby. Mamy ośrodek dawców szpiku, w którym jest zarejestrowanych już ponad 21 tysięcy osób, które mogą być potencjalnie takim bliźniakiem genetycznym dla kogoś i uratować komuś życie poprzez oddanie szpiku czy komórek macierzystych z szpiku z krwi obwodowej. No i już od 2012 roku, czyli od ponad 13 lat w Polsce większość przeszczepów szpiku od dawców niespokrewnionych odbywa się w oparciu o szpik od polskich dawców z naszego polskiego rejestru. Nasz ośrodek dawców szpików w Lublinie jest jednym z wielu rejestrów w Polsce. No i oczywiście bardzo serdecznie zachęcamy do tego, żeby właśnie do tego rejestru się zadeklarować. To nie oznacza oddanie szpiku na dzień dobry. To oznacza tylko pobranie próbki krwi na wykonanie tych badań w kierunku oznaczenia antygenów zgodności tkankowej i deklaracja, że tak, gdyby była taka potrzeba, jestem gotów, jestem gotowa oddać szpik dla kogoś, żeby uratować mu życie.
Myślę, że to jest bardzo dobra zachęta, także nie tylko do tego, żeby oddawać krew, ale także zapisać się do rejestru potencjalnych dawców szpiku. Na koniec, podsumowując jeszcze w kilku słowach, jak zachęciłaby Pani naszych słuchaczy do tego, żeby może dzisiaj w trakcie terenowej zbiórki, a może po prostu pójść do stacjonarnego punktu, jednego z kilku w naszym regionie i oddać krew.
Szanowni Państwo, jedna donacja krwi, jedno oddanie krwi pełnej, które wymaga kilku minut. Tak naprawdę oddanie krwi to jest 5 do 10 minut. Sam proces już pobierania krwi, tych 450 ml, może uratować życie trzem osobom. Z takiej jednej donacji krwi pełnej otrzymujemy porcję krwinek czerwonych, otrzymujemy porcję osocza i otrzymujemy porcję płytek. Więc możemy uratować pacjenta, przetaczając mu krwinki czerwone, osocze lub płytki. Jedna donacja, tak naprawdę godzinę, półtorej poświęconego czasu na zgłoszenie się do Centrum Krwiodawstwa, zarejestrowanie się i oddanie krwi. 2 dni wolne <laughs> W prezencie od nas i możliwość uratowania życia 3 osobom. Myślę, że taka świadomość, że mogę zrobić coś naprawdę dobrego i jest to dla mnie bezpieczne. Ja osobiście też jestem honorowym krwiodawcą. No może nie mam aż tyle, bo tylko tam niewiele ponad 12 litrów krwi oddanej, ale <laughs> więc nie są to takie rekordy jak kilkadziesiąt czy około 100 litrów, czy nawet ponad 100 litrów niektórzy krwiodawcy. Natomiast wiele osób spośród naszych pracowników, pracowników Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie jest honorowymi krwiodawcami i myślę, że to jest najlepszy dowód na to, że my pracując w krwiodawstwie jesteśmy przekonani, że to oddawanie krwi jest bezpieczne i warto to robić. Serdecznie zachęcam.
Dziękujemy bardzo serdecznie za tę zachętę i dziękujemy za rozmowę. Naszym dzisiejszym gościem była Małgorzata Orzeł, dyrektor Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Lublinie. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.